TREOX to niezwykle efektywne biologiczne środki do mycia i dezynfekcji. Powstają one w wyniku stabilnej elektrolizy wodnego roztworu soli kamiennej. Czysta woda i czysta sól. W ten sposób zamieniają się w naturalny, silnie biobójczy roztwór aktywnych jonów sodu i chloru. Badania i praktyka potwierdzają, że TREOX bardzo skutecznie zwalcza wirusy i bakterie, działając na nie, jakby to było zimne spalanie. Naturalne otoczenie zwierząt i człowieka jest pełne tzw. negatywnych i pozytywnych mikroorganizmów, które TREOX potrafi inteligentnie rozróżnić. Działa samoczynnie na zanieczyszczone powierzchnie i nie trzeba go mechanicznie rozcierać. Na przykład tu na fermie, po umyciu i dezynfekcji kurników od początku chowu podajemy go do picia, a także rozpylamy dla zachowania higieny wnętrza kurnika. TREOX to profilaktyczna dezynfekcja. To solidne rozwiązanie, bo działamy godnie z naturą przyrody.
Znajdujemy się w tej chwili na fermie drobiu w miejscowości Kondrajec Szlacheckiej, koło Glinojecka. Jesteśmy w tej chwili na etapie mycia obiektów po zakończonym cyklu produkcyjnym. Zdecydowaliśmy się na umycie tym razem środkiem do dezynfekcji firmy TREOX. Środek ten bazuje na procesie elektrolizy, czyli podstawą jest tutaj sól i woda. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. Jest to środek wyłącznie biologiczny, więc wiążemy z nim duże nadzieje. Stosując środek TREOX, pozbędziemy się problemu ze ściekami, bo w tej chwili ścieki wody popłucznej po myciu będą ściekami wyłącznie biologicznymi, czyli będą w pełni przyjazne dla środowiska. W tej chwili nasze ścieki klasyfikują się jako ścieki przemysłowe, czyli muszą być poddane procesowi oczyszczania.
Yeah, it's an ECA product. It's electrolyse. It's based on clear water, clear salt, and we push some electric inside. So, and we make it very stable, and it's very effectful against virus and bacterials, because we are working with a cold burning. So negative bacterials and virus cannot live anymore. You know, we kill them totally. And the second effect is we can push biofilm as well. We can push it out. You don't have to use manual, don't with hands. It's working by himself, and The key point is that we save the nature with this product, and you can <laughs> put it on the chicken, you can put it in the garden, it's not a problem. It's like an intelligent disinfection. The disinfection find out that is very negative, I have to kill it. That is positive, I don't have to kill it.